Witajcie, wraz z MyPhone'em Infinity otrzymałem do testów smartcover, też dedykowany właśnie temu modelowi. Świadczy o tym m.in. specjalny grawer. Oczywiście do produkcji wykorzystano tworzywo sztuczne, ale całość naprawdę sprawia wrażenie solidnego. Już takie etui widziałem, ale dla topowych modeli Samsunga, HTC, Nokii. Dużym atutem są specjalne zacięcia dla mikrofonu, przez co głośnika, przez co można rozmawiać. Jest także skrót dla... Działa to w ten sposób. Naprawdę bardzo dobre, ponieważ nie musimy wyciągać i otwierać etui, żeby się dowiedzieć godziny czy jakieś powiadomienia. Są u góry napisane. Oczywiście wszystko mocowane jest w szynie specjalnej, plastikowej. Mamy dostęp do klawiszy funkcjonalnych oraz obiektywu oraz głośnika. Oczywiście tak, aby muzyka była nie zagłuszana. Wszystko sprawia wrażenie solidnego i na pewno zabezpieczy nam ekran przed uszkodzeniem. W sumie całą obudowę. Warto to kupić za 50 zł w oryginalnym sklepie MyPhone'a ten sprzęt. Montaż nie jest skomplikowany. Jak już wspomniałem, montaż nie jest skomplikowany. Wystarczy urządzenie włożyć i zatrzasnąć. Nic więcej. Demontaż sprawia nieco więcej kłopotu i zaczynamy od tej strony, ale róbcie to naprawdę delikatnie.